Dzień dobry Państwu, witamy na briefingu Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Oddaję głos naszemu liderowi Szymonowi Hołowni.
Drodzy Państwo, to, to nie był dobry poranek dla Rzeczpospolitej, to nie był dobry poranek dla demokracji w Polsce. Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda osłabił dzisiaj nasz kraj. Osłabił go wewnętrznie i zewnętrznie. W sytuacji, w której mamy wojnę za naszą wschodnią granicą, niestabilną sytuację na Białorusi, wiele pytań, które dzisiaj przed nami, którzy boimy się o nasze bezpieczeństwo, stają, prezydent Rzeczpospolitej, strażnik konstytucji, strażnik naszej jedności, zdecydował się podkręcić do oporu polsko-polską wojnę domową trwającą od tylu lat. Postanowił podkręcić do oporu polaryzację, która niszczy dziś nasze wewnętrzne relacje w tak wstrętny, bezwzględny i niszczący sposób, jaki obserwujemy wszędzie, przecież nie tylko w życiu publicznym, ale też i w naszych prywatnych relacjach. Dolał oliwy do ognia. Sprawił, że znowu Polacy będą stawać przeciwko Polakom w tak gorącym czasie. Nie można powiedzieć o tym niczego więcej niż to, że to jest właśnie to, na co czekają dzisiaj nasi wrogowie, nasi przeciwnicy. Że dzisiaj to w ich interesie jest to, żeby Polska była słabsza, skłócona, bardziej podzielona i żeby ta wojna domowa trwała u nas w najlepsze. Prezydent, motywując swoją decyzję, trafnie diagnozował chorobę, która toczy dzisiaj nie tylko polską demokrację. Rosyjskie wpływy są widoczne dzisiaj rzeczywiście na całym świecie. Jeżeli nie była w stanie im się oprzeć demokracja tak wielka jak amerykańska, to co dopiero mówić o innych demokracjach, o innych systemach. Natomiast prezydent, mówiąc dzisiaj, że chce prawdy, że chce, żeby sprawy, które dotyczą polskiego bezpieczeństwa, wyszły na jaw, zrobił wszystko, żeby tak się nie stało. Powiedział, że chce prawdy, a dostanie stek kłamstw. I wszyscy dostaniemy stek kłamstw. Pisowskich kłamstw, bo nie możecie mieć wątpliwości, że ta komisja, w której udziału nie weźmie żaden poseł opozycji, będzie czymkolwiek innym jak pisowskim przedwyborczym cyrkiem. Andrzej Duda otworzył dziś wielki zakład produkcji przedwyborczej kiełbasy Prawa i Sprawiedliwości.
W sytuacji, w której potrzebujemy, zwłaszcza dziś, przed tak trudnymi wyborami, sprawdzonych informacji, prawdy, obiektywnych danych, zamącił nam w głowach. Sprawił, że będziemy dostawali kłamstwa, manipulacje, pasztet. To się po prostu nie godzi, panie prezydencie. Trzeba jasno powiedzieć dzisiaj, że to, co zrobił prezydent Duda, to działanie przeciwko polskiej racji stanu. W sytuacji zagrożenia, w jakiej znalazł się nasz kraj. To decyzja bardzo rozczarowująca, to decyzja, która będzie kosztowała Polaków i Polki mnóstwo krwi w wewnętrznych sporach. Panie prezydencie, jeżeli rzeczywiście chciał pan wyjaśniania spraw, prawdy, budowania na prawdzie naszego bezpieczeństwa, miał pan wiele czasu i wiele możliwości, żeby o to zadbać. Ale na pół roku przed wyborami, na życzenie swojego środowiska politycznego, wychodzić z roli prezydenta, który jest ponadpartyjny, i dawać niebezpieczne narzędzie do ręki Kaczyńskiemu i jego pomagierom, to jest coś, o czym powiedzieć, że jest rozczarowujące, to zdecydowanie za mało. Prezydent Duda zadał dziś cios polskiej demokracji. Zadał dziś cios Rzeczpospolitej, której wierność ślubował. Prezydent Duda podał dzisiaj polskiej demokracji zamiast lekarstwa na choroby, które opisał, truciznę. Natomiast ja chcę powiedzieć bardzo jasno, panie prezydencie, ta demokracja pana przeżyje. Rzeczpospolita Polska pana przeżyje. Przeżyje pana rządy, przeżyje pana decyzje. Poradzimy sobie z nimi. Ustoimy je i pokażemy, mam nadzieję już niedługo, co to znaczy szacunek dla spokoju społecznego, dla jedności Polaków i Polek, dla prawdy, dla tych wszystkich wartości, na których dziś powinna opierać się polska polityka. Na koniec proszę, drodzy Państwo, żebyście mi pozwolili powiedzieć o tym ruchu pana prezydenta wysłania tej ustawy do Trybunału Konstytucyjnego w trybie następczym. Wiadomo dzisiaj, że ten pisowski propagandowy cyrk, czyli ta komisja antyrosyjska, tak naprawdę antyopozycyjna czy antydemokratyczna, ta cała komisja, ta, ta, ta cała ustawa trafi do kolejnego cyrku pisowskiego, jakim jest dzisiaj w cudzysłowie Trybunał Konstytucyjny. Jeżeli pan prezydent nie dysponuje odpowiednimi zasobami, które pozwoliłyby mu ocenić i sprawdzić, ile artykułów Konstytucji łamie ta ustawa o tej komisji, to my służymy naszą ekspertyzą. Łamie ich co najmniej dziewięć w sposób zupełnie bezpośredni. Nie wspomnę już o innych aktach prawnych, które, z którymi w sprzeczności jest ten podpisany dzisiaj przez prezydenta legislacyjny potworek.
Na koniec już zupełnie jasna deklaracja. Nikt z parlamentarzystów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, a jak słyszę również naszego koalicjanta Polskiego Stronnictwa Ludowego, nie weźmie udziału w tej farsie, w której klaskać będzie Władimir Władimirowicz Putin.
Dziękuję bardzo. Agnieszka Buczyńska, sekretarz, członek zarządu naszej partii.
Szanowni Państwo, prezydent Andrzej Duda zawiódł dzisiaj Polki i Polaków. Ja odniosę się do kilku kwestii, które sprzeczne są z konstytucją, te, które łamią prawo w tej ustawie. Po pierwsze, kwestia związana z jawnością posiedzeń. Prezydent Andrzej Duda mówi o tym, że posiedzenia komisji, jak i obrady tej komisji będą jasne, jawne. Natomiast w samej ustawie czytamy, że będą one tajne. Już tutaj widzimy na pierwszym kroku kłamstwa, które płyną z ust prezydenta. Kolejna kwestia. Ocenianie i łamanie tak naprawdę artykułu siódmego Konstytucji, czyli odnoszenie się do kwestii e, oceny prawnej rzeczy, które były robione zgodnie z prawem. Kolejna kwestia, czyli ocena prawa wstecz. Jak wiemy, prawo nie cofa się wstecz w naszym ustroju, a ta ustawa będzie analizowała kwestie pod tym kątem. I kolejna rzecz związana także z kwestiami nacisku na tych, którzy będą musieli przed tą komisją siadać. Za pierwsze niestawiennictwo dwadzieścia tysięcy złotych, za kolejne pięćdziesiąt tysięcy. Zaczynamy żyć w państwie, w którym będziemy musieli e, siłowo być kierowani i to będzie naruszało nasze demokratyczne zasady.
Szanowni Państwo, ten dzisiejszy dzień to kolejny mroczny, kolejny po piątku mroczny dzień w historii naszej demokracji. To szczególny wstyd dla pana prezydenta Andrzeja Dudy, że bierze udział w tym mrocznym spektaklu, że tak przechodzi do historii naszej demokracji. Pan prezydent wśród wielu rzeczy, z którymi się kompletnie nie zgadzamy, które dzisiaj usłyszeliśmy, mówił o, wymieniał przykłady innych komisji, które powstały w innych krajach unijnych. Tak, takie komisje powstały w innych krajach, bo kwestia wpływów rosyjskich jest ważnym niezwykle wątkiem w sytuacji toczącej się wojny i zagrożenia bezpieczeństwa dla całej Europy. Ale te, to, czego pan prezydent nie powiedział, zapewne zapomniał o tym, że te inne komisje w innych krajach nie powstały po to, by wyrzucać opozycję z, ze sceny politycznej, by zakazywać politykom, konkretnym politykom udziału w życiu politycznym, udziału w wyborach, zajmowania funkcji publicznej. Pod tym względem, także pod tym względem Polska niestety jest zupełnie gdzie indziej niż Unia Europejska. Mówię o Unii Europejskiej, bo w czasie ostatniego weekendu uczestniczyłem w zjeździe Europejskich Partii Demokratycznych i Liberalnych i miałem okazję na dłuższą rozmowę z wiceprzewodniczącą Komisji Europejskiej, panią komisarz Verą Jourową.
I pani komisarz nie była świadoma tego, co się wydarzyło w piątek w naszym Sejmie, tego, że taka ustawa w takim kształcie nasz Sejm opuściła. Ja nie przedstawiałem interpretacji, przedstawiłem jej tylko fakty, przedstawiłem najważniejsze elementy tej ustawy, którą przepchnęła większość sejmowa. I muszę powiedzieć, dodam, to była rozmowa prywatna, ale w tych okolicznościach, które dzisiaj mamy, uznałem, że chcę się tym z państwem podzielić. Pani komisarz, pani wiceprzewodnicząca była absolutnie wstrząśnięta tym, co usłyszała. Z jednej strony no, powiedziała, że właściwie sądziła, że nic jej nie zaskoczy ze strony polskiego rządu, ale jednak była wstrząśnięta tym, że można sięgnąć po taki niekonstytucyjny, antydemokratyczny, antyeuropejski mechanizm, po który sięgnęła polska strona. I trzeba jasno powiedzieć, po upadku z winy polskiego rządu, upadku Krajowego Planu Odbudowy, bo tak to trzeba nazywać po imieniu, nie odsunięcie, nie opóźnienie, tylko tak naprawdę upadek Krajowego Planu Odbudowy z powodu działań rządu pisowskiego, mamy drugą, kolejną sytuację, która de facto prowadzi nas prostą drogą do wyjścia z Unii Europejskiej. Tak trzeba nazywać rzeczy po imieniu. Polska nie jest tam, gdzie inne kraje unijne. Polska jest w tym szalonym miejscu, w szalonym biegu, do, do którego prowadzi Kaczyński i niestety także prezydent Duda.
Chcę tylko na koniec dodać, żeby nie zostawiać Państwa w minorowym nastroju. Mamy świadomość tego, do jakiego zaostrzenia choroby toczącej polską demokrację dzisiaj doszło. Ale my nie zamierzamy stać obok i przyglądać się temu, jak pacjent kona dobijany przez kolejnych pisowskich funkcjonariuszy. Zwyciężymy, wygramy i zrobimy absolutnie wszystko, co trzeba będzie zrobić i jeszcze więcej, żeby ten pacjent stanął znowu na nogach, żeby tej jesieni okazało się, że wszystkie te wartości, o które wydawało nam się wspólnie walczymy, jak, jak dobro, jak prawda, jak uczciwość, jak wspólnota, że one znowu są tym, co będzie nas prowadziło każdego dnia do celu. To nie jest ostatnie słowo. Słowo prezydenta Dudy i słowo Kaczyńskiego i jego pomagierów. To na pewno nie jest ostatnie słowo i chcę, żeby ta prawda dzisiaj, czy to zdanie bardzo jasno tutaj dzisiaj wybrzmiało.
Panie Przewodniczący, to skoro pan chce, żeby to zdanie mocno wybrzmiało i jest to, jak panowie mówią, dramatyczny moment, jak pani mówi, to może czwartego czerwca wszyscy powinni być razem, broniąc demokracji, wspominając pierwsze wolne, demokratyczne wybory i korzystając z pana Kowalskiej rozmowy z panią przewodniczącą Jourową, czy myśli pan, że to może być temat kolejnego postępowania Polski przed T S U E i K A R?
Czy dała znać coś, żeby tam...
Tak.
Jeżeli chodzi o czwartego czerwca, to no też jest to jakoś znamienne i bardzo smutne, że tak zaczynamy ten tydzień, który nas do tego czwartego czerwca prowadzi i że mogliśmy szykować się do święta demokracji, święta wolności, wspólnego święta nas wszystkich, a dostajemy taki strzał na początku tej drogi. To porażające. To, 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 to nad tym się nie da przejść do porządku dziennego. czwartego czerwca, i mówiliśmy o tym wyraźnie, ja i Władysław Kosiniak-Kamysz, chcemy być z tymi, którzy mogą pomóc nam odsunąć PiS od władzy.
I doprowadzić do tego, że ten koszmar wreszcie się skończy, bo uważamy, że ta frontalna droga konfrontacji z PiS-em w postaci demonstracji, marszu czwartego czerwca jest oczywiście jedną z dostępnych dróg, natomiast ich trzeba też wziąć, przepraszam za taktykę, za taktyczne określenie, przez okrążenie. Trzeba dzisiaj dotrzeć do tych, którzy zdecydują o wyniku tych wyborów, a którzy z jakichś powodów na marsz do Warszawy się nie wybierają, którzy czują, że to nie ich sprawa, których spotykamy na ulicy i wy też ich spotykacie i mówicie, a tam się na górze kłócą, to nie są nasze rzeczy. My chcemy pojechać do nich i powiedzieć, tak, to są wasze rzeczy. Chcemy ich przekonać do tego, że to naprawdę jest ten moment, kiedy trzeba przyjść i wziąć sprawy w swoje ręce. Natomiast trzeba też dziś powiedzieć bardzo jasno, bo będziemy w Lesznie, tak jak obiecaliśmy, będziemy w Białej Podlaskiej. Natomiast warszawski marsz czwartego czerwca to już w tej sytuacji nie jest tylko i wyłącznie manifestacja jednej partii politycznej. To już jest dzisiaj rzecz o bezpieczeństwie narodowym. To jest dzisiaj rzecz i to jest dzisiaj spotkanie, to jest dzisiaj manifestacja, która jasno też będzie dawała wyraz temu, że trzeba w Polsce powstrzymać kandydatów na dyktatorów, na tych, którzy chcą demokrację nam zabrać.
Czyli chciałby pan, żeby jak najwięcej ludzi i też polityków waszych było na tym marszu.
Nasi, nasi zwolennicy, wiem o tym, będzie Michał Kobosko, będą nasi zwolennicy na tym marszu, będą nasze struktury, zachęcamy do tego, żeby przyjeżdżali, przyjadą, jeszcze dzisiaj rano o tym rozmawialiśmy, będą tam reprezentowani. Natomiast mogę też powiedzieć w imieniu swoim i Władysława Kosiniaka-Kamysza, że w tej sprawie, która dzisiaj miała miejsce i w sprawie tych najbliższych dni spodziewajcie się Państwo jutro naszego wspólnego wystąpienia z prezesem Kosiniakiem-Kamyszem. My się poważnie traktujemy w koalicji, decyzje podejmujemy wspólnie, ufamy sobie i zapraszamy Państwa już dziś na nasze wspólne wystąpienie jutro, gdzie ten wątek jeszcze raz poruszymy i rozbudujemy, bo sytuacja stała się naprawdę czymś innym niż opowieścią o tym, że jedna partia czy druga partia. To już dzisiaj jest opowieść o mechanizmach, które w cywilizowanym państwie, demokratycznym i wolnym po prostu nie powinny mieć miejsca i trzeba to stanowczo i jasno powiedzieć.
A w sprawie, w sprawie pani komisarz Jourowej.
Jeśli mogę, to, to odpowiem krótko.
Jeśli tak.
Oczywiście nie mam, nie, nie mam prawa wypowiadać się w imieniu Komisji Europejskiej i nie wiemy, jakie kroki Komisja podejmie w tej sprawie, ale i z tej pierwszej reakcji i z rozmów, jakie, jakie mamy także dzisiaj z przedstawicielami instytucji europejskich, widzimy, że na pewno ta sprawa nie zostanie zostawiona sama w sobie, ponieważ coś takiego, takie wydarzenie jest wydarzeniem bez precedensu na terenie Unii Europejskiej.
I to jest nie tylko złamanie traktatu, złamanie wszelkich zasad, złamanie wartości europejskiej, złamanie podstawowej zasady rządów prawa. To czasami brzmi dość górnolotnie, co to są te rządy prawa. No to dzisiaj właśnie widzimy, czym jest brak rządów prawa. To, co zaproponowano w tej ustawie, to jest złamanie wszelkich zasad demokratycznych. To jest w pół kroku, jak powiedziałem, do wyjścia przez Polskę z Unii, to jest w pół kroku do dyktatury w Polsce. Ale jeżeli chcemy, jesteśmy dzisiaj w Unii, to także musimy liczyć na to, że Komisja, tak jak w sprawach innych krajów, tak i w sprawie polskiej, będzie postępowała bardzo twardo.
Łukasz Perzyna, P N P dwadzieścia cztery kropka P L. Jak rozumiem, dzisiejszy ruch długopisu Andrzeja Dudy jest ruchem tyleż złowrogim, co jednak zręcznym, bo zmusza Donalda Tuska w przeddzień kampanii wyborczej do obrony własnej osoby, własnej rodziny, nie wiem, własnej telewizji być może, bo mowa także przecież o sankcjach wobec mediów, mówią o tym otwarcie politycy PiSu, a wiadomo, że obywatele raczej spodziewają się od polityków, że to oni ich sp-, sprawą będą rzecznikować i ich będą bronić. W tej sytuacji w jaki sposób wy zamierzacie to robić, kiedy macie piętnaście procent, Koalicja Obywatelska dwadzieścia cztery procent, ale jednak w powszechnej opinii ta komisja to jest komisja przeciwko Tuskowi. W jaki sposób wy, wam, wy zamierzacie szerzej bronić praw obywatelskich nie po wyborach, tylko do tych wyborów?
Będziemy robić wszystko, żeby dać ludziom głos, żeby ich przekonać, że ma, mogą mieć trzecią drogę, czyli polityków, którzy nie tylko gadają, ale pozwalają ludziom mówić, bo to jest to, czego dzisiaj potrzeba. I można na mnie czy na Władysławie Kosiniaku-Kamyszu wieszać psy, że my chcemy pojechać do Leszna, posłuchać ludzi, którzy jeszcze nie są przekonani. Spróbować ich przekonać, spróbować z nimi porozmawiać. Wytłumaczcie mi, jak w inny sposób wygrać z PiS-em. Jak zrobić demokrację? Iść tylko z przekonanymi? To nie da się zrobić. Dzisiaj musimy być i z tymi przekonanymi, i z tymi, którzy jeszcze przekonani nie są. Dzisiaj wspomniał pan o tym, że mamy piętnaście procent i wspomniał pan o tym, że mamy te piętnaście procent bez żadnego wsparcia medialnego, mamy bez żadnego wsparcia w, jakiegoś dużego instytucjonalnego, ale mamy piętnaście procent. Kiedy patrzymy na dystans, który dzieli nas od największych, to to nie jest kosmiczny dystans. Patrząc na to, ile udało nam się tego zaufania wypracować. Mamy narzędzia słuchania obywateli w postaci różnego rodzaju spotkań, paneli obywatelskich, wciągania ich do różnych demokratycznych działań, które chcielibyśmy, żeby były treścią tej naszej kampanii, bezpośrednich spotkań, włączania, zapraszania. Mam nadzieję, że Trzecia Droga już od, od teraz zacznie to Państwu pokazywać w takiej ilości i liczbie, że ludzie naprawdę uwierzą, że ta zmiana jest możliwa. Natomiast jeżeli chodzi o strategię innych partii opozycyjnych, proszę Proszę mi pozwolić, że powiem to wprost. Dziś najważniejszą strategią Platformy Obywatelskiej, jeżeli ja miałbym jej doradzać, byłoby to, żeby zbudować kilka procent więcej swojego poparcia i zacząć walczyć po tych dwóch latach wreszcie o trójkę z przodu. Naszym celem powinno być kilkuprocentowy wzrost co najmniej i przebicie progu dwudziestu procent. W tym momencie z dwoma silnymi ugrupowaniami, które różnią się między sobą. I to będzie twórczy spór, ale to będzie spór po demokratycznej stronie opozycji. Jesteśmy w stanie zrobić nowy rząd, nową politykę i rzeczywiście tchnąć nowego ducha w to, co się w polskiej demokracji dzieje, a co chyba wszyscy mamy to samo wrażenie, doszło już do ściany. To znaczy po tych trzydziestu czterech latach dzisiaj chyba wszyscy mamy poczucie, że dojechaliśmy do ściany, że już dalej nie można, że to już, już się wypaliło. Trzeba te karty rozdać na nowo i wierzę, że to nowe rozdanie jest możliwe. Nasze badania pokazują wprost, nie ma żadnych przepływów między nami a Platformą Obywatelską, ani w jedną, ani w drugą stronę.
Ale to skoro,
Podobnie z Lewicą, podobnie z, z innymi ugrupowaniami. Dzisiaj my, jeżeli mogę tak powiedzieć, zachęcamy i zapraszamy głównie niezdecydowanych i niegłosujących. To jest to zadanie, które ktoś musi na tej scenie wykonać i trzecia droga jest do niego gotowa.
ale to skoro ta ściana, skoro pół kroku w stronę dyktatury, to być może państwo jesteście w stanie y, zmienić w ogóle formułę współpracy na opozycji. Czy po tym podpisie, skoro państwo też takich słów mocnych używacie, w ogóle rozważacie to, że na przykład jednak wszyscy się zjednoczą i że będzie zupełna zmiana strategii w związku z tym, że ta komisja może bieg kampanii wyborczej zupełnie wywrócić?
Tylko pytanie, czy to jest to, przypadkiem nie jest to, na co czeka Kaczyński, odpalając tę komisję. Bo ja zakładam, że to dokładnie tak jest, że on wypuścił tę historię i zrobił tę komisję po to, żeby mieć jednego zblokowanego przeciwnika, w którego będzie mógł walić jak w bęben, wytykając różnice. Proszę wyobrazić sobie jedną listę od Sawickiego umownego z prawego skrzydła P S L u do umownego Zandberga. Przecież to będzie pasza dla T V P na każdym kroku. Będą mówili, jaka demokracja. Oni się zglajszachtowali, udają tylko, to wszystko jest pic na wodę, a nad tym wszystkim jest Tusk. Dzisiaj, jeżeli chcemy wygrać, a chcemy wygrać, mówię o tej demokratycznej stronie, musimy relacje na niej poukładać tak, żeby okiwać Kaczyńskiego, a nie grać w jego grę. I my jesteśmy gotowi i wiemy, jak to zrobić. Trzecia droga to jest ten pomysł, który do tego prowadzi. Jeżeli Platforma Obywatelska zdecyduje się na zaciśnięcie, a my gorąco do tego namawiamy, sojuszu z Lewicą, zrobi jedną listę i będzie dwóch silnych graczy po tej stronie sceny politycznej. To jest już rzecz, która mogłaby też te sprawy poukładać. My zmniejszyliśmy liczbę list na opozycji, decydując się na sojusz trzeciej drogi. Czekamy teraz na ruchy innych, natomiast też oddam prawdę temu, co pani mówi. Dzisiaj sytuacja jest taka, że będziemy rozmawiać. Ja uważam, że my powinniśmy się między sobą jako liderzy intensywnie konsultować, ale to nie oznacza zmiany strategii wyborczej, nie oznacza w tej chwili tego, że będzie jedna lista, bo jej najprawdopodobniej nie będzie. W, tylko tego, jak my możemy sobie zrobić, żebyśmy się nawzajem nie wykrwawiali, tylko żeby każdy z nas dokładał coś do wspólnego demokratycznego potencjału. To jest to, co ja bym chciał dzisiaj na opozycji przede wszystkim widzieć.
Ja bym chciała jeszcze o przyszłość prezydenta zapytać po tym, co się dzisiaj stało. Za dwa lata w dwa tysiące dwudziestym piątym doktor prawa będzie miał pięćdziesiąt trzy lata i będzie Z dziesięcioletnim stażem w fotelu prezydenta, ale pewnie szukał pracy.
Nie ułatwił sobie dzisiaj tego procesu pan prezydent Andrzej Duda. Dopisał sobie do C V punkt, którego, jeżeli będzie ubiegał się o stanowiska w demokratycznym świecie, być po prostu nie powinno. Nie wiem, po co rzucił sobie tę kłodę pod nogi, może opowie o tym później jako rodzaju swoistego, ideowego samoudręczenia, że jest gotów na poświęcenia, ale będzie wierny swoim wartościom. Cóż, mówię to z przykrością, dlatego że w panu prezydencie od Lex Czarnek, od innych ustaw pokładałem też Lex T V N spore nadzieje, no ale zdecydował się dzisiaj zrobić krok w drugą, mroczną stronę.
Lex T V N.
Pozostaje tę decyzję uszanować i na pewno zostanie ona osądzona. Wie pani, ja nie jestem, ja wiem, że dzisiaj tu padały słowa o Trybunale Stanu, o wielu innych rzeczach. O Trybunale Stanu przez ostatnie trzydzieści cztery lata mówiono tyle, że jak trzeba to zrobić, to trzeba to zrobić, a nie o tym mówić. I jeżeli będzie taka przestrzeń, żeby nie tylko tego typu decyzje, ale inne badać w Trybunale Stanu, to będziemy to robić. Dzisiaj trzeba skupić się na tym, żeby następny prezydent Rzeczpospolitej był człowiekiem, który rzeczywiście ten mandat prezydencki jednoczenia, budowania, wspierania polskiego bezpieczeństwa i jedności narodowej wypełni. Na tym się dzisiaj powinniśmy skupić, szukać drogi do tego, żeby po Dudzie nastąpiła kompletnie nowa prezydentura i była kompletna zmiana, a nie zastanowić się nad tym, czym my go dzisiaj postraszymy, czego on i tak się najprawdopodobniej nie przestraszy. Natomiast jak mówię, pracy szukać mu będzie po dzisiejszym dniu na arenie międzynarodowej dużo trudniej.
Ja mam jeszcze pytanie dotyczące trzeciej drogi. Czy trwają prace na temat ewentualnego porozumienia z porozumieniem? Czy prawdą jest, takie informacje podaje tygodnik Wprost, że pani poseł Sroka już od jakiegoś czasu z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt współpracuje?
Nie, nie ma takiej współpracy. Pani Sroka nie współpracuje z nami. Ja wczoraj na Święcie Ludowym P S L u, na którym była, spotkałem się z nią tak naprawdę po raz pierwszy w politycznym życiu. W, nie ma, mi nic o tym nie wiadomo, żeby P S L to zgłaszał. W, natomiast nie ma żadnych planów dołączania żadnych nowych bytów do trzeciej drogi. To jest sojusz Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Polskiego Stronnictwa Ludowego. W, temat jest moim zdaniem zamknięty.
To jeszcze a propos tej komisji chciałabym zapytać, czy według panów, bo to jedno to jest nie wystawienie kandydatów przez opozycję, bojkotowanie tej komisji, a drugie, czy według panów w ogóle ktokolwiek się powinien na nią stawać, sta-, stawiać, jeżeli będzie wezwanie, bo to trochę jest taka teraz takie zamieszanie, bo albo ona jest nielegalna i ją trzeba bojkotować od początku do końca, albo się stawiać na nią.
No tak, tylko pytanie, czy stawiać się przed Trybunałem Konstytucyjnym, kiedy zasiadają tam nielegalnie wybrani sędziowie dublerzy? Czy stawiać się w wielu innych sytuacjach, w których mamy wątpliwości co do tego, czy sąd jest legalny, czy ktoś został wybrany zgodnie z demokratycznym mandatem. Moim zdaniem powinno być to przedmiotem uzgodnień między nami.
między ugrupowaniami opozycyjnymi, ale w, na obecną chwilę ja nie jestem w stanie w, zgodzić się na to wewnętrznie, że ta komisja będzie jakimkolwiek bytem funkcjonującym w polskim porządku prawnym mimo podpisu prezydenta. To jest po prostu, to jest kpina sprawa. No. Kpina sprawa na tylu wymiarach, że trzeba się będzie zastanowić, co z tym zrobić, tak, żeby nie dawać paliwa przeciwnikowi. To jest dzisiaj to najważniejsze, co możemy zrobić. Kaczyński zrobił to nie po to, żeby zadbać o bezpieczeństwo Polski i żeby zmalały wpływy rosyjskie w Polsce. On to zrobił po to, żeby się utrzymać przy korycie. A my musimy zrobić wszystko, żeby on się przy korycie nie utrzymał ani dnia dłużej i nie wystawiać mu piłek i nie zbijać piłek, które on wystawia. Dlatego będziemy musieli się zastanowić nad taką reakcją wspólnie i ona będzie wspólna. My tutaj deklarujemy pełną współpracę z innymi ugrupowaniami opozycyjnymi, żeby Kaczyńskiemu ten stolik gry, który dzisiaj postawił razem z Dudą, wywrócić.
A według panów co było przesądzające? No bo jednak w zeszłym tygodniu były takie przecieki, że być może prezydent Duda no, nie podpisze tej ustawy, co, a jednak błyskawicznie stanął po stronie Prawa i Sprawiedliwości.
Trudno jest mi odnaleźć się w meandrach rozumowania prezydenta Dudy, bo on raz jakby zdaje się zauważył, że w Polsce mamy demokrację, a innym razem jednak dochodzi do wniosku, że jednak demokracja mu się nie podoba i woli system monopartii. W, nie wiem, co zdecydowało. W argumentacja, którą przedstawił, konieczność szukania rzeczywiście wpływów rosyjskich w różnych demokracjach na świecie, to nie są głupie rzeczy. Natomiast on dzisiaj, no bo szukają ich wszyscy, Amerykanie, szukają ich inne państwa demokratyczne, ale na Boga, czy my w Polsce naprawdę mamy taki problem z tym, skoro polskie służby, całkowicie niepodległe, opatrzone wszystkimi przymiotnikami, że narodowe i inne, przez osiem ostatnich lat nie pokazały ani jednego takiego przypadku? To co nagle zmieni cyrkowa komisja powoływana na kolanie pół roku przed wyborami? To ona coś nagle będzie wiedziała więcej niż służby? Gdzie jest logika w tym wszystkim? Poza tym prezydent Duda zdecydował się dzisiaj, nie wiem dlaczego, jak mówię, odpalić po raz kolejny, kolejny rozdział wojny polsko-polskiej. Nie wiem, co w niego wstąpiło dzisiaj, nie wiem, kto mu podpowiadał, nie wiem, dlaczego to zrobił, ale to jest fatalna decyzja, to jest potężny błąd i to jest coś, co, co położy się cieniem na tych ostatnich miesiącach jego prezydentury i na to, co będzie z Andrzejem Dudą po jego prezydenturze, bez żadnych wątpliwości.
Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy.